No i witam. Taki spontan dzisiaj z mojej strony. Wywaliłem, że tak powiem, likwidację jest akwarium starej 126 i zastanawiam się, co mam zrobić ze żwirem. Jak myślicie? Do jakiego pojemnika go wrzucić? A może zamówić kontener tonowy? Chyba tonowe są najmniejsze. Czy to jest bio? W sumie odpady. Jakieś tam, ale nie, odpady z ości to chyba to chyba zmieszane, tak? Czy, bo ja nie ogarniam jeszcze tego. Gdzie mam to wpakować? Do którego pojemnika? A może rozsypać na trawie? Jeśli ktoś cokolwiek wie i tam będzie wiedział w ciągu paru minut, da radę napisać. Na zdrowie, żona. Da radę napisać, co mam z tym zrobić.
Zjeść.
Nie no, zupy nie nagotuję z tego. <laughs> Także z chęcią posłucham waszych propozycji. No dobra, tyle, bo mnie jeszcze chwilę roboty czeka. Także kończę. To tak na szybciorze. Nara.